Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No i jak widzicie, znajdujemy się na Bedrocku. Gdyż pomyślałem, że lekka przerwa od serii glitchy, no i ogółem całej Legacy Edition nam nie zaszkodzi. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać wam, jak zrobić miksturę na siłę, tym samym kontynuować niedawno zatrzymaną serię poradników na mikstury. No, to też będę niezwłocznie przychodził do przedstawiania wam tego, o co w tym wszystkim chodzi. Na początek musicie, aby móc stworzyć tą miksturę, musicie mieć następujące przedmioty. Netherową brodawkę, płomienny proszek, no i możecie mieć jedną butelkę. Ja w tym przypadku mam je w ilości 3 sztuk. Oczywiście naszym nieodłącznym elementem jest statyw alchemiczny, bez którego nie zważymy mikstury, także należy również pamiętać o posiadaniu go. Tutaj nie powiedziałem, że ważne są dwa proszki Blaze'a, czyli płomienne proszki, jak kto chce, gdyż jeden jest wykorzystywany do tworzenia mikstury jako składnik, a drugi no to jako paliwo do naszego statywu alchemicznego. Wkładamy nasze mikstury. W zasadzie to, moi drodzy, wkładamy nasze butelki z wodą, bo to jeszcze nie są mikstury. Na początek musimy włożyć brodawkę. Później będziemy oczywiście nasz proszek Blaze'a. Powstanie nam w tym momencie klarowna mikstura, czyli taka bez efektów, bez właśnie efektów, czyli nie będzie ona, czyli będzie ona niczym, czyli ona nie będzie się niczym różnić od naszej butelki z wodą. Wkładamy proszek Blaze'a, czyli już tutaj nasz gwóźdź programu, gdyż jak już się to nam zważy, no to otrzymamy miksturę na siłę. Ale ja na tym nie będę kończył, gdyż chciałbym przedstawić wam pewną ciekawostkę, w zasadzie można to tak nazwać, również dodatkową informację. Aby otrzymać miksturę na siłę o wydłużonym efekcie działania, dodajcie do niej proszek czerwienitu, czyli tutaj nasz redstone. On da nam plus 5 minut więcej, więc będzie to dobre. Analogicznie, aby otrzymać miksturę o zwiększonej wydajności lub prościej ujmując silniejszą wersję powyższej potki, musicie dodać do niej jasnopył, czyli glowstone, mówiąc tak konkretnie. Dodajemy tutaj, no i będziemy mieć siłę 2, która jest tak właśnie siła o zmniejszonym efekcie działania, ale większej wydajności. I musicie też wiedzieć, że jeżeli dodacie jasnopył czy czerwienit, no to nie będziecie, moi drodzy, mogli już albo wydłużyć, albo zwiększyć efektu działania czy wydajności. No dobrze, teraz w tym przypadku mamy Strengtha dwójkę, czyli siłę 2, no i ona będzie nam dawać jeszcze większą niż przedtem moc, czyli będziemy mieć zwiększone obrażenia zadawane przez nas. No dobrze, moi drodzy, ja będę ten odcinek powoli kończył. Jeżeli wam się on spodobał, to stawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam im serduszka, więc moim zdaniem warto. Także chciałbym was poinformować, że przypnę od siebie komentarz z całą instrukcją, jak wykonać tą miksturę najsprawniej i najszybciej. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że już się usłyszymy w kolejny piątek. No i cześć!